No cóż, biorę dwóż, robię powitanie. Coś mi się taka gęba ulana robi, no nieważne. Co ja miałem powiedzieć? Kwestia alkoholu jest taka, że u mnie, no nie piję już 9 lat, może ponad. Ja wiem, czy się lepiej czuję. Może tak, może nie. Trudno wyczuć. Zależy kiedy. Ale fakt jest faktem, że poradziłem sobie z tym problemem, bo miałem problem. Piłem nałogowo codziennie. No, ostatnio chyba 5 lat ponad dzień w dzień. Waliłem różne terunki, prawda? I wódeczka, i piweczko, wina, winiucha tylko nie piłem, bo nigdy nie lubiłem winiucha. To jakieś szampany, jakieś pierdoły różne. Aż do czasu, aż pojechałem na wesele. Na weselu przypiłem trochę. Co miałem robić, jak towarzystwo było jakie było, więcej było siedzenia niż ruszania się. No to zmogło. Trochę przesadziłem, albo byłem już przepity, nie wiem, może ilości duże jakieś nie wypiłem. Jakieś pół litra chyba wypiłem wody. No i mnie ścięło. I potem zaczęły się problemy natury alkoholowej, tak zwane. <clears throat> No na drugi dzień byłem na kacu, prawda, no to piweczko nie wchodziło za bardzo. Już zaczął ten organizm odrzucać. No i potem się przyplątały różne, w późniejszym terminie różne nadciśnienia, zaczął kręgosłup bardziej doskwierać i tak dalej. A myślę, że dwie rzeczy mnie z tego wyzwoliły. Po prostu choroby, ale chyba pierwszą taką rzeczą to mnie wyzwoliło to, że organizm mój zaczął odrzucać już za dużo miał. Zbuntował się, powiedział: nie Tomek, przestań, każ przestać, rzucaj, bo będziesz się czuł chujowo. No i tak byłem. Ja w takim jakimś komentarzu przeczytałem, że no gdyby się no, organizm nie zbuntował, a inaczej było, gdybym no, jakiejś tam choroby nie dostał, to bym chlał dalej. No ja nie wiem, czy by tak było, ale fakt jest faktem, że <clears throat> mówię, na drugim miejscu to właśnie te choroby, bo Bo na pierwszym to myślę, że organizm mi się zbuntował, odrzucił to. Znałem taką kolegę, miałem takiego, nigdy z nim nie piłem, jakoś tak wyszło przez siatkę. No i kurde, lekarz mu już kilkakrotnie powiedział, że panie, masz pan taką trzustkę w takim stanie rozkładu, że nie pij pan, bo szybko pan umrzesz. No i tak było. I podobno ta jego konkubina później opowiadała, rozmawiałem z nią, opowiadała, że zobaczyła go w szpitalu, to spuchł jak balon. Widocznie od środka to wszystko popuchło, nie wiem, wątróbsko, trzustka, wszystko napuchło jak balon i wyszło na zewnątrz aż. Także wyobrażam sobie, tylko sobie mogę wyobrażać, w jakich męczarniach kolega, prawda, poszedł do piachu. No, nie wszystkim się tak udaje, jak mi się udało. Teraz mam taką sytuację, jaką mam, ale mógłbym wrócić do picia, gdybym no, chciał. Ale nic nie jest w stanie mnie po prostu załamać i nic nie jest w stanie zrobić ze mnie alkoholika ponownego. Podobno alkoholiki się już do końca życia jest. No i tak i nie. Bo jeśli ja wchodzę do sklepu i mnie w ogóle nie ciągnie od 9 lat, kompletnie, chodzę, butelki mogą stać, pełno butelek, wódki, wszystko, cały alkohol. I nic mnie do tego nie zmusi, żebym ja to kupił i zaczął z powrotem. Nie mam żadnego ciągu. Czego i alkoholikom życzę, bo picie to nie życie. Nie picie to życie.